Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy w centrum miasta, w sercu Kalisza, ale tak naprawdę nasze serce dopiero się okaże, bo zbliżamy się do świąt. Galerie handlowe pokazują nam, że ten czas się zbliża, dekoracje i tak dalej. A więc i my chcemy poinformować, chcemy zakomunikować, że 24 grudnia o godzinie 16 na ulicy Łódzkiej 19, czyli w hali OSRiR, będzie uroczysta kolacja, uroczysta wigilia, nasza wigilia, na którą serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Kalisza. Jest to nasza wigilia, tak ją nazywamy, bo jest miejsce dla każdego. Tradycja mówi o tym, żeby wolne miejsce zostawiać przy naszych stołach. Natomiast ja chcę zachęcić Państwa, abyśmy udostępnili ten materiał, abyśmy udostępnili informację o tym, że taka wigilia o godzinie 16, czyli dokładnie w czas wigilijnego wieczoru, można zasiąść razem z nami. Spodziewamy się 350 osób, spodziewamy się, że będzie uroczyście. W tym roku gościem specjalnym będzie Mieczysław Szczęśniak, który zaszczyci nas swoją obecnością, zaśpiewa razem z nami kolędy, więc zapraszamy do tego, abyście Państwo zostali razem z nami. Jeśli nie możecie być fizycznie, to przed monitorami, przed telewizorami możecie włączyć transmisję, bo będzie transmisja na żywo, możecie przyłączyć się do tego niezwykłego dzieła. Oczywiście liczymy na to, że będziecie nas wspierać, udostępniać, zapraszać, propagować tą ideę, tak żeby w tym dniu nikt nie był sam, żeby nikomu nie było przykro, nie było smutno, bo podczas Wigilii będzie opłatek, będą tradycyjne potrawy wigilijne, będą gorące serca, tak jak powiedziałem, to będzie centrum Kalisza w tym czasie. I będą też paczki żywnościowe, które chcemy przygotować. Może chcecie pomóc taką paczkę celową dla jakiejś rodziny przygotować. Możecie do nas zadzwonić, napisać, pomożemy to wszystko zorganizować. Ale najbardziej liczymy na to, że otworzycie swoje serca i podzielicie się tą informacją i niech w tym dniu nikt nie będzie sam. Z centrum miasta, z serca Kalisza pozdrawiam, Roman Żarnecki, zapraszam gorąco do tego przedsięwzięcia.